Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy czytanie na najbliższy tydzień, czyli właśnie od czwartego maja do dziesiątego maja włącznie. Kochani, um, mam nadzieję, że wielu z Was spojrzało na logo mojej firmy. Na tym logu znajduje się piękny ptak. To jest, kochani, koliber. Kiedy tworzyłam to logo, nie wiedziałam jeszcze, że ten ptak ma tak wielką moc i takie piękne przesłanie. Otóż, um, kochani, koliber to jest ptak, który budzi nas, który budzi do wolności, który budzi do spełniania marzeń i sięgania po te marzenia. Koliber jest najmniejszym ptakiem, kochani, na świecie, ale jego siła i moc jest tak wielka, że świetnie potrafi wprowadzać zmiany, kiedy coś mu nie służy, i świetnie adaptuje się do nowych warunków. Przesłanie jest takie, kochani, pamiętajcie, że największą moc twórczą, największą moc kreacji waszego życia i losu macie wy sami. I proszę was, abyście nigdy nie myśleli w ten sposób, że to inni mają moc do zmian w waszym życiu, że prognozy, czytania, karty również będą za was zmieniać wasze życie. Pamiętajcie, że wszystko, wszystkie wasze marzenia muszą być poparte konkretnym działaniem. I koliber, który jest właśnie w logo mojej firmy, będzie nam wszystkim o tym przypominać, że warto iść za marzeniami, ale iść nie fantazjując tylko w głowie, a działać, być aktywnym w spełnianiu marzeń. Kochani, zobaczymy sobie nasz tydzień. Najbliższy tydzień. Tasujemy kartę. To jest złoty tarot. Piękna talia ze złotymi rantami. Możecie zobaczyć. Jest naprawdę fantastyczna ta talia. Zobaczymy, jaka popłynie energia.
Zobaczymy sobie tak. Z jaką energią warto wejść do tego tygodnia? Zaraz zobaczymy. Z energią, kochani, Asa kielichów. As kielichów to jest mm, karta, która namawia nas do tego, abyśmy w tym tygodniu zastanowili się, gdzie jest miejsce w naszym życiu, gdzie jest nasze miejsce. Znajdź swoje miejsce. Dla mnie ta karta ma taki wydźwięk. Kiedy odnajdziesz swoje miejsce na ziemi, będziesz w stanie przyjąć miłość i odrodzenie. Tutaj jest też taka informacja. Zastanów się, komu dajesz swoją energię i kto ciebie napełnia energią. Czyli tu jest taka informacja. Przeanalizuj, czy energia, którą wydajesz do świata, jest kierowana do właściwych osób. I energia, którą Ty przyjmujesz ze świata zewnętrznego, czy jest energią, która właśnie będzie Ciebie napełniać miłością, dobrem, spokojem, czy może jest to energia niesprzyjająca. Prośba, otwórz się na miłość, ale najpierw odpowiedz sobie właśnie na te pytania i odnajdź swoją enklawę na tym świecie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego jest to takie ważne, bo dziesiątka buław mówi o nowym początku, zwiastuje nowy początek w tym tygodniu, to jest początek maja, tak? Zwiastuje nowy początek w różnych sferach życia i u każdego pewnie inaczej trochę to będzie wyglądać. Ten nowy początek, który będzie się zaczynać w maju, tak? Jest początkiem po wielkich trudach, które były wcześniej. Czyli powoli kończy się trudny czas dla nas i teraz wyciągnijmy wnioski właśnie z tej przeszłości, żebyśmy do przyszłości wchodzili już mądrzejsi i nie powielali podobnych błędów. Tu jest zapowiedź końca trudów i nowego początku. Na czym oprzeć swoje działania? <laughs> Na dwójce kielichów. Czyli dla mnie, kochani, to jest taka informacja. W tym tygodniu Żebyście Wy odnaleźli swoje miejsce na świecie, żebyście mogli zakończyć trudny etap w swoim życiu, na bok odkładacie wszystkich ludzi, którzy są wokół Was. I tu, w dwójce kielichów, zastanawiacie się nad Waszymi prawdziwymi potrzebami i tym, czego Wy pragniecie, a nie czego pragnie otoczenie. Tutaj jest namowa do tego, żeby zwrócić uwagę na własne potrzeby. Bo jeżeli będziecie ciągle lądować w planie innych ludzi, spełniać potrzeby innych ludzi, mając siebie na szarym końcu, trudno Wam będzie przyjąć energię asa kielichów, czyli odrodzenia. To odrodzenie i zakończenie trudów nastąpi tylko poprzez prawdziwą współpracę ze sobą samym. I proponuję, aby w tym tygodniu dać sobie czas na poznanie siebie. To jest bardzo ważne. Zaraz, yy, kochani moi, zobaczymy, co odchodzi do przeszłości. Och, mój piękny ptaszek. Co odchodzi do przeszłości? Och, zobaczcie. Odwrócona trójka kielichów. Pięknie. Do przeszłości, moi drodzy, odchodzi żal, odchodzi smutek, rozgoryczenie. Odchodzą stany depresyjne. Trójka kielichów w tym kontekście zapowiada, że być może było Wam trudno, bo dziesiątka buław mówi o pewnych trudach, doświadczeniach, tak? I to było powiązane z Waszym jakimś żalem, smutkiem, stratą. Ale nadchodzi czas radości i świętowania, czyli odchodzi rozczarowanie, być może odchodzą też jakieś um, takie, bym powiedziała, niezdrowe, hedonistyczne podejście do życia, czyli na przykład ucieczka w alkohol, ucieczka w jakieś niezdrowe układy, tak? Czyli to odchodzi. Wszystko, co niezdrowe w każdym tego słowa znaczeniu odchodzi do przeszłości. Um, co mamy w głowie, w naszej świadomości? Mamy dziesiątkę kielichów, czyli, moi drodzy, my w miesiącu maj jesteśmy totalnie nastawieni na szczęście, obfitość emocjonalną, materialną, na sukces, tak? Czyli, moi drodzy, patrzcie, ile mamy kart kielichowych. To też jest bardzo ważna informacja. To też może być tak, że maj będzie miesiącem bardzo emocjonalnym, związanym właśnie z przemianą emocjonalną.
I ta przemiana emocjonalna, kochani, jest bardzo ważna, żeby zacząć nowy rozdział w swoim życiu. Ym, dziesiątka kielichów mówi o tym, że jeżeli my w połączeniu tutaj z dwójką kielichów zwrócimy uwagę na siebie i nasze potrzeby, to osiągniemy szczęście i pełnię, tak? Natomiast jeżeli pominiemy jakby siebie i to, czego my naprawdę pragniemy, to, kim jesteśmy naprawdę, tak? I będziemy ciągle robić wszystko dla innych, mm, służyć innym, poświęcać się dla innych kosztem siebie, to trudno będzie nam rozstać się z żalem i ze smutkiem, tak? I z rozczarowaniem. Natomiast spełnianie siebie da nam obfitość i nowy początek. Um, Okej, jakie następne kroki powinniśmy podjąć? <laughs> Wow! Patrzcie, słuchajcie, kochani, to jest jakaś magia dla mnie tutaj naprawdę, <laughs> bo dziewiątka kielichów, mamy kolejną kartę kielichową. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest sześć kart, pięć to są kielichowe. Czyli jest to bardzo ważna informacja e, dla nas, że maj będzie na pewno miesiącem związanym z emocjami. I nasz następny krok, dziewiątka kielichów, powinna, powinien, dziewiątka kielichów mówi o tym, że aby odnaleźć siebie i swoje miejsce na świecie, aby dążyć do tej obfitości i pożegnać smutek, należy karmić swoje zmysły. Należy dawać sobie rozkosz i przyjemność i nie bać się tego okazywać. Bo tu w przeszłości my tego się baliśmy okazywać. Stąd były te nastroje smutne, depresyjne, ale ta przeszłość była po to, żebyśmy my wyciągnęli wnioski i, tak jak mówiłam, mądrzejsi wchodzili do maja, karmiąc swoje zmysły, dając sobie um, cudowną na przykład kąpiel, jeżeli lubicie, czyli karmcie swój zmysł um, dotyku, tak? Może przez właśnie kąpiel, może przez masaże, tak? Może przez y, peelingowanie ciała, przez y, balsamy, tak? Karmcie swój zmysł słuchu, piękna muzyka, ptaki, fajne mm, może jakieś wywiady z mądrymi ludźmi, wzroku, zmysł wzroku, czyli może piękne obrazy. Może upiększajcie swoje otoczenie, relaksujcie się pięknym widokiem, tak?
E, smaku, co lubisz jeść? Co daje Tobie rozkosz? Tylko tu też namowa, żeby to też wszystko było w takim umiarze, tak? Bo tu być może było przegięcie w pewnych właśnie przyjemnościach, tak? Było przegięcie w dawaniu sobie nadmiaru przyjemności lub też właśnie nie dawanie sobie przyjemności, co prowadziło do tych smutnych stanów. No i e, zapach, może piękne kwiaty albo olejki eteryczne, tak? Czyli tu zadbaj o siebie, postaw na siebie. Maj jest miesiącem, gdzie Wy macie postawić na siebie. Koniec, kropka. Bez dwóch zdań. Teraz, jaka jest Wasza energia wewnętrzna? Hu, cudownie, kochani. Tutaj mamy cesarza. Cesarz mówi o tym, że każdy z Was, kto słucha tego um, filmiku i jest moim subskrybentem, bo czytanie jest z intencją dla zasubskrybowanych, ma ogromną potrzebę uporządkowania siebie i relacji. Relacji najpierw ze sobą samym. Zdecydowanie, tak? Czyli Wy, moi drodzy, dążycie do pełni szczęścia i stabilności i obfitości poprzez dążenie do yy, ustalenia pewnych zasad w Waszym życiu i respektowania tych zasad przez otoczenie. Czyli to będzie taki czas, gdzie Wy po prostu zaczniecie zwracać uwagę na siebie i te um, głosy, co będą z otoczenia, Wy staniecie się na to głusi i bardzo dobrze. Tak? Budujemy swoje cesarstwo i w tym cesarstwie panują takie zasady, które będą nam dawać możliwość wracania do równowagi. Jak z otoczeniem? Z otoczeniem mamy dwójeczkę buław, kochani. Dwójka buław to jest taka karta, która akurat w kontekście otoczenia mówi o tym, że wielu z nas właśnie będzie zastanawiać się nad różnymi relacjami i wybierać kierunek, czy te relacje na przykład zamykać w połączeniu z dziesiątką buław, ponieważ one były trudne i je zamykamy, bo dawały właśnie rozczarowanie, albo będziemy je przebudowywać na podstawie wniosków wyciągniętych z przeszłości, tak? Ale dwójka buław i as kielichów, który jest tutaj, mówi o tym, że my teraz możemy właśnie zastanawiać się, na co postawić, czy na otoczenie z zewnątrz, czy na siebie.
Karty wskazują, że w dużej mierze będziemy w maju, w tym tygodniu stawiać na siebie, tak? Czyli dwójka buław, wybierz kierunek Twojego działania w tym tygodniu. Na co stawiasz, tak? Yy, czy właśnie na otoczenie, czy stawiasz na relacje ze sobą, po to, żeby wrócić do tej równowagi i do harmonii, tak? Ale tak czy siak mam poczucie, że pewne relacje będą się kończyć naturalnie, bo już nie będą z nami rezonować. I nowe będą się otwierać, bo dziesiątka to jest koniec i początek. Ale już jak będą się otwierać, kochani, te nowe relacje, to będą się otwierać na pewno na innych zasadach. Na pewno na innych zasadach. Już nie na tym wszystkim, co było do tej pory. Będą się opierać, kochani, na zasadach naszego cesarstwa, które będą najpierw respektować nasze potrzeby, po to, żeby respektować za chwilę y, też potrzeby innych ludzi. Czyli to jest za, zachęta, żeby nauczyć się najpierw pracować ze sobą. Zdecydowanie. I nie mogło być inaczej, bo nagrodą za to wszystko będzie rycerz kielichów. Rycerz kielichów to jest taka energia, która mówi, <laughs> zobaczcie, znowu karta kielichowa, <laughs> która mówi o tym, że Wy będziecie przechodzić transformację uczuciową. Wzrost duchowy. Więc być może będzie tak, że wraz z tym naszym wzrostem duchowym dużo rzeczy będzie się kończyć. Bo to już nie będzie po prostu z nami grać. I Rycerz Kielichów mówi o tym, że będziemy stawać się coraz bardziej dojrzali, opanowani i będziemy zastanawiać się nad tym, co jest nam potrzebne w życiu, jakie nasze wartości, jakie cechy powinniśmy doszlifować w sobie, żeby stworzyć nasze życie pięknym i takim, o jakim marzymy. Czyli tu będzie też przemyślana ta zmiana i transformacja uczuciowa. Poza tym Rycerz Kielichów mówi o tym, że od góry dostajemy ogromną siłę do, pokonywy-, do pokonywania trudności, które będą w maju, ponieważ maj jest miesiącem numer pięć i wszystko, co jest związane, kochani, z piątkami, jest zawsze wielką zmianą, a zmiana prowadzi do transformacji.
Rycerz kielichów to jest rycerz transformacji. I jaka karta na zwieńczeniu? Cudownie. Na zwieńczeniu mamy cesarzową, czyli moi drodzy, cesarzowa mówi o tym, że jeżeli rzeczywiście postawimy na siebie, tak, to odkryjemy w sobie wielką moc i siłę. Staniemy się dużo mądrzejsi, bardzo wzrośniemy oraz być może będziemy zmieniać swój wizerunek. W przypadku em, kobiet może to będzie rozpoczęcie jakiejś diety albo zmiana fryzury, tak? Tu w przypadku zarówno kobiet, jak i mężczyzn jest postawienie na seksualność, zmysłowość, na mądrość, tak? Ale do czerwca będziemy wchodzić już zupełnie z inną energią. I e, cesarzowa mówi o tym, że my przestaniemy się kurczowo trzymać tego, co złe. Będziemy wszystko, co toksyczne, wycinać, bo tak robi cesarzowa. Jeżeli jest facet, który nie pasuje i to się powtarza i powtarza, ciach, nie ma, tak? Cesarzowa nie żebrze o uczucia. Ona nie jest na jałmużnie, tak? U nikogo. Ani w kwestii uczuć, ani w kwestii e, zarabiania. Ona tworzy cesarstwo. I zobaczcie, cesarz i cesarzowa, tak? Czyli stworzenie zasad naszego wewnętrznego cesarstwa, odpowiedzenie sobie, czego my pragniemy, pozwoli nam stać się silnymi. Pozwoli stać się cesarzami bądź cesarzowymi własnego życia. To są arkana wielkie, dopytamy, o co dokładnie jeszcze chodzi w cesarzowej. Chodzi o to, żeby poprawiać, co nie działa, bo ósemka buław właśnie o tym mówi, że jeżeli coś, tak jak mówiłam przed chwilą, jeżeli cesarzowej nie pasuje coś, ona to wycina bez skrupułów, bo dla niej ważniejsze jest jej dobro niż dobro innych, bo ona wie, że jeżeli ona będzie nieszczęśliwa, to wszyscy wokół niej również. Tak? Tu będzie też ym, taka energia sprzyjająca właśnie przyspieszaniu, tak? Czyli jakby przestaniemy tkwić ciągle w jednym punkcie, te zmiany będą po prostu przyspieszać, bo ósemka buław to jest przyspieszanie, to jest, kochani, też poprawianie tego, co nie służy i nie działa, tak?
I na koniec w tle czytania mamy trójkę mieczy i trójka mieczy, kochani, mówi o tym, że czas zmienić swoje myślenie i e, czas oczyścić swoje myśli, wyprać swoje myśli. Dosłownie wyprać, tak jak pierzemy ciuchy, wypierzmy swoje myśli. Bo te ciężkie i ciemne myśli doprowadzały nas do tego dużego smutku. Tutaj. Nawet powiem tak, nie inni ludzie, tylko nasz sposób reagowania i myślenia o innych ludziach i tych sytuacjach trudnych. Więc zmiana myślenia, tak? Pozwólmy siebie uwolnić od przeszłości, od naszych złych nawyków, schematów myślenia, tak? Pozwólmy sobie to, dajmy sobie w maju ten prezent, po prostu tymi mieczami mamy się uwolnić od tej ciemności. Tak? I to uwolnienie myśli daje nam możliwość znalezienia miejsca na świecie. Miejsca, w którym będziemy się czuć dobrze. Może to być też nasze własne ciało, tak? W którym nagle zaczniemy się czuć dobrze. Powrót do harmonii, balansu, tak? I teraz tak, kochani. To był krzyż celtycki. Jest to bardzo potężny rozkład, który świetnie w ogóle pokazuje różne aspekty spraw w nadchodzącym tygodniu, ale także krzyż celtycki ma wielką moc uzdrawiającą. To taki prezent ode mnie dla Was i zobaczymy sobie jeszcze, co mówią nasze aniołki. Trzy karty wyciągnę. Um, I zaraz sobie zobaczymy, co mówią nasze piękne aniołki na, ta, na nadchodzący tydzień, jakie porady. Ok, już patrzymy. Raz, dwa, trzy. Patrzymy sobie. Zaczekaj. Tak. Poproś innych o wsparcie. Hmm?
Teraz ja myślę sobie, bo chciałabym odnieść to w kontekście naszego rozkładu. Zaczekaj. I w kontekście naszego rozkładu to, co mi się nasuwa na myśl, to to, żebyś zaczekała z, żebyś może inaczej, żebyśmy wszyscy na chwilę zatrzymali się i zastanowili nad naszym życiem. Czyli bardzo często jest tak, że my jedziemy na autopilocie, tak? Czyli robimy coś, bo robimy od wielu lat i nawet nie wiemy, dlaczego tak robimy. Po prostu działamy. Działamy z poziomu yy, gadziego mózgu. Więc jeżeli teraz będziemy wchodzić w ten maj, to może zaczekajmy z tym powielaniem tej przeszłości. Zobaczmy, kim my jesteśmy naprawdę i zaczekajmy z tym, żeby za nasze życie i za nasze trudy obwiniać innych. Ja to tak czuję. Tak, wszystko, co będzie teraz działo się w maju, jeśli nawet będzie trudne, będzie prowadziło do dobra i do dobrej zmiany. Więc powiem tak, <laughs> jak to mówił papież nasz, nie lękajcie się. Nie lękajcie się. Mówię specjalnie nie lękajcie się, a nie nie bójcie się, bo lęk zamraża. I lęk to jest coś irracjonalnego, czego nie ma w rzeczywistości, ale my tak jakbyśmy to widzieli w rzeczywistości, bo doświadczenia, które mieliśmy wcześniej, zaszczepiły w nas ten lęk. Czyli nie lękajmy się, odsuńmy lęki, tak? Bać się zmian to inaczej, tak? Bo strach jest potrzebny, tak? Bo on często jest mobilizujący, ale strach a lęk to są dwie inne rzeczy, czyli nie lękajmy się, tak? I poproś innych o wsparcie. Ja myślę tak, poproś swoich aniołów przewodników o wsparcie i poproś ich o to, aby dali Ci jasność w odróżnieniu tego, co dobre dla Ciebie, i co złe dla Ciebie. I poproś swoich przewodników o to, aby pokazali Ci, gdzie jest Twoje miejsce na świecie. I poproś ich o pomoc w odnalezieniu siebie i stawieniu czoła wszystkiemu, co trudne i ciemne. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, że największą moc sprawczą macie Wy sami. I nigdy nie oddawajmy tej mocy sprawczej nikomu ani niczemu. I z tą wielką miłością, która na Was czeka w maju, w początku, na początku maja, przeżyjmy cały ten maj i resztę naszego życia. Życzę nam przede wszystkim miłości do siebie, dobrej i zdrowej miłości do siebie, by dawać tę miłość do świata. Kochani, zapraszam do czytań indywidualnych. Na dole macie też y, mojego maila, możecie pisać, y, pisać maile z różnymi pytaniami. Na stronie możecie wykupić ofertę moich usług przez PayPal, więc jest to bardzo taka bezpieczna mm, możliwość właśnie wykupienia moich ofert. I zapraszam, jeżeli macie jakieś problemy, trudności, zobaczymy, jak tutaj karty będą nam podpowiadać w rozwiązaniu różnych problemów. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia do kolejnego razu.